Znasz to. Wieczór. W tle leci serial, którego nawet nie oglądasz. W dłoni telefon. Scrollujesz, bo możesz. W zasięgu drugiej ręki jakiś smaczek do przekąszenia. Niby wszystko gra. Wygodnie, ciepło, nic nie boli. A jednak w środku czujesz dziwną pustkę. Jakbyś od dłuższego czasu siedział zamknięty w tej samej złotej klatce. Serce bije, ale nie czujesz, że żyjesz. Jesteś znudzony, apatyczny. Pamiętasz historię o królu Midasie, który kochał bogactwo? Dostał od Dionizosa sposób na szybki dostęp do nieprzebranych skarbów. Wszystko, czego dotknął Midas, zamieniało się w złoto. Wydaje się z pozoru, że to idealna supermoc, prawda? Jemu też się tak na początku wydawało. Do czasu, bo okazało się, że złotego jabłka nie da się zjeść, złotej wody nie da się wypić. A najgorsze przyszło, gdy dotknął własnej córki. Midas dostał szybką i prostą drogę do bajecznego bogactwa. I w tym samym momencie jego życie krok po kroku zamieniało się w tragedię. My poniekąd jesteśmy Midasami XXI wieku. Większość potrzeb jest na skinienie palca. Rozrywka, jedzenie, podziw, rozładowanie napięcia seksualnego i gotowe. Włączasz serwis streamingowy, masz rozrywkę. Zamawiasz jedzenie online, brzuch pełny. Wrzucasz zdjęcia na Insta i dostajesz lajki, które możesz postrzegać jako akceptację. Włączasz porno, masturbujesz się, napięcie znika. Szybko, łatwo, ale czy w dłuższej perspektywie zdrowo? Nasz mózg nie ogarnia warunków natychmiastowej gratyfikacji, ponieważ formował się w warunkach niedoboru, nie takiej obfitości jak dzisiaj. W toku ewolucji powstał neuroprzekaźnik dopamina. Jego rolą nie jest dostarczanie ci przyjemności, to tylko efekt uboczny. Dopamina miała pomóc w uczeniu się i zapamiętywaniu zachowań, które zwiększają szanse na przeżycie i rozmnażanie. A przyjemność pełniła rolę wzmocnienia pozytywnego nawyków. My, tworząc komfort, spowodowaliśmy, że cały ten dobrze zaprojektowany mechanizm nie jest potrzebny do przetrwania. Pragnienie i spełnienie dzieje się w jednej chwili. I wtedy układ nagrody po prostu wypala się niczym zapałka. Niby niczego nie brakuje, żyjesz lepiej niż jeden król z zamierzchłych czasów, a wewnętrznie odczuwasz dotkliwą pustkę, niczym żebrak z pustym brzuchem. I wtedy, żeby znowu poczuć, możesz sięgać po łatwe okruchy przyjemności. Jeszcze więcej scrollowania, jeszcze więcej jedzenia, jeszcze więcej masturbacji i tak dalej. Uczysz się dostarczać sobie dopaminy w alternatywny sposób. Mózg to koduje. Wchodzi to w nawyk. Tak mogą pojawiać się uzależnienia behawioralne, np. uzależnienie od smartfona lub uzależnienia od substancji, które mają podkręcić rzeczywistość. To nie dopamina jest zła. To my zaczęliśmy używać jej jak narkotyku, a nie kompasu. Dopamina miała nas prowadzić do konkretnego celu, a dziś kręcimy się w kółko, bo celem stała się ona sama. Żeby naprawić to, co zostało wypaczone, potrzebujesz wrócić na tory, gdzie układ nagrody będzie mógł zadziałać odpowiednio. Stwórz coś, namaluj obraz, napisz opowiadanie. Zejdź do kuchni, ugotuj coś, czego jeszcze nie próbowałeś. Poczuj zapachy, tekstury składników. Zaangażuj swoje ciało. Biegaj, idź w góry, wspinaj się, tańcz, aż poczujesz, że naprawdę żyjesz. To tylko luźne pomysły, Możesz z nich skorzystać, możesz znaleźć swojego konika. Ja ostatnio robię w drewnie. Od stworzenia projektu po realizację. Zrobiłem szafkę pod akwarium, którą widzisz za mną, regał w komórce lokatorskiej, przerobiłem nieco szafę w przedpokoju. W planach mam kolejne projekty. W tym, że coś trwa dłużej niż sekunda, że wymaga uwagi, że można wymyślić rozwiązania, które działają, że tworzysz i widzisz efekt, jest inna forma przyjemności. Satysfakcja, którą trudno ubrać w słowa. To, co uważamy za naprawdę wartościowe, rzadko przychodzi z łatwością. Okupujemy to wysiłkiem. Prawdziwy fun pojawia się wtedy, gdy wkładasz kawałek siebie w coś, co naprawdę lubisz. Nie potrzebujesz więcej szybkiej dopaminy, żeby mieć sens. Potrzebujesz więcej funu z rzeczy, w które się z oddaniem i przyjemnością zaangażujesz. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Dając łapkę w górę, zostawiając suba lub komentarz, motywujesz mnie do dalszego tworzenia. Możesz w komentarzu napisać, jaki temat związany ze zdrowiem psychicznym jest dla Ciebie najbardziej interesujący. Może właśnie o tym będzie kolejny odcinek. Dziękuję, że jesteś. I pamiętaj, traktuj siebie z taką samą życzliwością, z jaką traktujesz innych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!